Pachnie bardzo przyjemnie. Mówiąc krótko, tak naprawdę jest to smak serowo-cebulowy, tylko podniesiony prawdopodobnie do kwadratu. Huu, o kurde. Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym, normalnym odcinku recenzenckim z Brighton. Dzisiaj mam dla Was dwa smaki Walkersów Sensations. Są jeszcze dwa, które będą za tydzień. Dzisiaj mam dla Was smak sera cheddar i chutney z cebuli i drugi smak, który jest moim faworytem przy tych dwóch, jest to smak szarpanego kurczaka z Karaibów. Sensations się u nas prawdopodobnie szybko nie pojawią i Lay'sy raczej nie mają zamiaru wprowadzić tego na polski rynek, chyba że już to właśnie zrobili, to dajcie mi znać w komentarzach. Co ciekawe, ten smak Jerk Chicken to edycja limitowana Sensations, czyli dobrze chyba rozumiem, że Sensations się raczej nigdzie z półek nie wybierają. Ja mam swojego faworyta z tych dwóch i jest to właśnie Jerk Chicken. Za chutney osobiście nie przepadam, za serem cheddar chyba mimo wszystko też nie, więc od tego smaku zaczniemy. Ja oba te smaki kupiłem akurat w brightonowskiej Asdzie na Marinie, tak zwanej. Kosztowały zarówno jedne i drugie i tak naprawdę trzecie i czwarte jeden funt. Wracając do nawyków ze starych odcinków Daj Jednego, powiem Wam, że ocenić to opakowanie możemy na praktycznie maksa. Mnie się one bardzo osobiście podobają i prawdopodobnie gdybym miał za granicą zrobić sobie za sobą nowe tło, to właśnie te Sensations by się na nim znalazły. Pachnie bardzo przyjemnie. Mówiąc krótko, tak naprawdę jest to smak serowo-cebulowy, tylko podniesiony prawdopodobnie do kwadratu. Hmm. <laughs> Hmm. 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 O kurde. To jest dokładnie to, co powiedziałem dosłownie przed sekundą. To jest smak serowo-cebulowy podniesiony do kwadratu. Jakościowo jest mega. Jeżeli lubicie ser z cebulą w kombinacji chipsowej, polecam Sensations Onion Chutney and Cheddar. Trochę grubsze niż nasze Lay'sy. Ta intensywność smaku jest tutaj tak podniesiona do wspomnianego przeze mnie wcześniej kwadratu, że chyba nie da się zjeść więcej niż kilku, a bynajmniej ja chyba nie mam zamiaru. Mówiąc krótko, można się nimi szybko przejeść. Ta cebula zdecydowanie przeważa szale w smaku serowo-cebulowym. Po zjedzeniu całej paczki na pewno będziecie zionąć cebulą.
Zapach ma bardzo ciekawy, chyba zbyt skomplikowany na mój prosty nos. Przeważają tutaj raczej same przyprawy i warzywa. Smacznego. Huu. Przyprawy użyte do stworzenia tego smaku to chili powder, ginger, allspice, nutmeg, clove, onion powder. Z ziół mamy tutaj parsley, thyme, jest tutaj jeszcze sól, chicken powder smoke flavoring, ekstrakt z papryki, rosemary extract i antyoksydanty. What? Tych przypraw i ziół jest tutaj zdecydowanie więcej, smak jest zdecydowanie bardziej złożony. Ten kurczak smakuje, jakby wyszedł prosto z grilla. Jest ostry, jest wędzony, jest jednocześnie odrobinę kwaskowaty. Jest to jakieś dziwne połączenie, które mnie osobiście zbytnio nie odpowiada, ale jest to kolejne opakowanie i kolejny smak, którego jeszcze nie próbowaliśmy i w Polsce prawdopodobnie jeszcze długo nie spróbujemy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy dziwny, nieregularny odcinek Daj Jednego. Zajrzyjcie do poprzednich dwóch filmów z Brighton. Jeden to sklep Deals, a tak naprawdę Poundland, i drugi to moja reakcja na zawał, a właściwie to mój zawał i reakcja na ilość chipsów zagranicznych w Wielkiej Brytanii. Na razie.